Witamy w kolejnym odcinku Euroraportu, wyjątkowym.
Bo już w trakcie trwania Euro.
Tak jest, za mikrofonami oraz Damian Szuba.
Bartłomiej Tokarski.
Na sam początek podsumowanie pierwszej kolejki grupowej naszego Euro.
Także zaczniemy od tej najważniejszej dla nas Polaków, czyli grupy A.
Oj, co tam się działo? Horror w Warszawie, dosłownie, tak to trzeba ująć.
Horror pod znakiem duszności, mógłbym to tak również nazwać.
Bo dach był zamknięty.
Tak jest, mamy w końcu, zawsze Polak znajdzie jakieś wytłumaczenie swoich niepowodzeń.
Tak, oficjele UEFA postanowili zamknąć dach podczas tego inauguracyjnego meczu. No i co, było trochę duszno. Andrzej Szarmach wspomniał, że on na loży VIP to spocił się niemiłosiernie. No fakt, emocje były, ale no ciekawe jak to nasi piłkarze, nie?
A co najważniejsze, lekarze informują, że taka temperatura na stadionie, taka duchota może doprowadzić do zapaści. Więc dzisiejszy mecz z Rosją już przy otwartym dachu.
Dobrze, ale to nie dach jest najważniejszy, tylko wynik spotkania, który otworzył Euro. No cóż, 1-1, a miało być tak pięknie.
Mogło być tak pięknie, bo ja szczerze mówiąc 35 minut pierwszej połowy to ja nie poznawałem naszych chłopaków. Ja mówię, co się dzieje? Nasi panowie po prostu jak natchnieni. Atak za atakiem, świetna sytuacja Murawskiego, świetna bramka, świetne akcje w ogóle Piszczka, Kuby i Lewandowskiego. Przepiękna bramka Lewandowskiego, no palce lizać.
Pierwszy gol od ponad 30 lat w pierwszym meczu Polaków na wielkim turnieju, dodajmy.
Dokładnie, no to naprawdę aż serce rosło, no ale niestety druga połowa, no troszkę nam popsuła humor.
Działo się, na boisko wszedł Salpingidis, według mnie, obok Przemysława Tytonia, piłkarz meczu, tak jest, był nieuchwytny.
Świetny zawodnik.
Szczęsny z Wasilewskim, nieporozumienie, wyrównanie. Potem nieszczęsny rzut karny.
Tak jest, ale na szczęście mamy tytonia. A słyszałeś może jak się rzuca tytoń?
W lewo.
W lewo, tak jest.
<laughs> Znam, tak samo jak Franciszek Smuda po tej akcji jakby zupełnie zgłupiał, bo owszem, Rybus nadawał się do zmiany wcześniej.
<laughs> Benisz, kompletna tragedia.
Dokładnie, Benisz zupełnie niepotrzebny. Murawski też w pewnym momencie niewidoczny i tu w tym momencie powinna być zmiana. Powinien za Murawskiego wejść ktokolwiek ofensywny, nie wiem, nawet Wolski, Mierzejewski i Obraniaka też w pewnym momencie ściągnąć, bo Lewandowski był osamotniony w ataku. No ale Smuda, co u ciebie, Franek? Bez zmian.
<laughs> Dokładnie. Dla mnie przede wszystkim pierwszy powinien wejść Grosicki, no bo jednak wydaje mi się, żeby pociągnął, nawet na tą lewą stronę. No ale niestety.
Smuda dokonuje zmian po meczu, <laughs> Grosicki stał przy linii.
Dokładnie.
No, według mnie po prostu Smudę zjadła trema i to właśnie jego, przestraszył się Greków, przestraszył się porażki. No ale dzisiaj nie ma co kombinować. No 1-1, tak, no...
Trzeba wygrać. No ale przypomnijmy, jaki był wynik meczu pierwszego Rosji przeciwko Czechom.
Oj, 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 Rosjanie rozjechali Czechów.
To był taki typowy marsz bolszewików na Czechy.
Tak, najlepsze jest to, że, znaczy najlepsze dla Rosji, najgorsze dla nas. Czesi się starali, Czesi grali w piłkę, a Rosjanie pozdobywali gole. Ałan Dżagojew, rocznik 90, 22-letni, młody, cholernie utalentowany. Oj, wyrasta na gwiazdę Euro.
No i przede wszystkim był pokazany tutaj kontrast pomiędzy tym, że Smuda nie zrobił zmian, a Dick Advocaat zrobił świetne zmiany, przez co Pawluczenko w 82 minucie, dla mnie jak na razie najładniejsza bramka Euro. No, wykiwał Hubnika po prostu jak amatora, no i strzelił nie do obrony.
Dodajmy do tego, że Kierżakow wcześniej miał kilka innych sytuacji, wszystkie zmarnował, zszedł, wszedł Pawluczenko i przy pierwszej okazji zdobywa bramkę. No o czymś to świadczy.
Musimy się uczyć.
Panie Franciszku, trzymamy kciuki i nie bójmy się zmian. A więc w grupie A pewnie póki co prowadzą Rosjanie, bilans bramkowy dodatni, no Polacy z Grekami, remis, Czesi na ostatnim miejscu. Miejmy nadzieję, że troszeczkę to się dla nas korzystniej odwróci. Przechodzimy do grupy B.
Grupa B, no nazywana grupą śmierci, bo występuje tam Holandia, Niemcy, Portugalia oraz Dania, na którą nikt nie stawiał, a tu?
Trzech mistrzów Europy, jakby nie patrzeć, nie? No tak, Duńczycy, sprawca pierwszej sensacji.
Według mnie zagrali świetny mecz, taktycznie po prostu Holendrów rozłożyli na łopatki. Do tego mieli naprawdę wiele sytuacji, ale no jedna bramka, skuteczność była i wystarczyło to, aby wygrać z Holendrami.
Przypomnijmy 1-0 po bramce Krohn-Dehliego, ale co jest ciekawe, Holendrzy stworzyli mnóstwo sytuacji, gdyby wykorzystali chociaż połowę tego, co mieli, no to byłby zupełnie inny wynik. Ale Holendrzy, znaczy Duńczycy, to co mówiłeś, bardzo, bardzo dojrzale taktycznie.
Jeżeli chodzi o statystyki, to w strzałach, ogólnie w sytuacjach było 27-4 dla Holandii.
Ale zauważyłeś to, że jak Duńczycy szli na bramkę Holendrów, to zwalniali i nie biegli na hura do przodu, jak to Lewandowski w pewnym momencie miał trzech Rosjan przed sobą, a jednak starał się ich minąć, tylko bardzo spokojnie zatrzymywali akcję na bok, do tyłu.
Według mnie bardzo słabo zagrał człowiek, który był typowany na króla strzelców, czyli Van Persie, oraz wcale nie miał pomocy w osobie Arjena Robbena. No coś się dzieje z Holendrami.
No, niestety, ale no, niech będzie plus dla Holendrów, że Jetro Willems, lewy obrońca, jest najmłodszym piłkarzem, który kiedykolwiek w historii zagrał na Mistrzostwach Europy.
I wcale źle nie grał.
To pierwszy rekord, jeśli chodzi o nasz turniej polsko-ukraiński czempionat, ale nie jedyny, o czym będziemy później mówić.
No i w kolejnym meczu, już w drugim w tej grupie, Niemcy-Portugalia. Jak to się mówi, grają wszyscy, Niemcy wygrywają, jak zwykle 1-0. Wprawdzie ten mecz nie zachwycił, miał być takim kwintesencją futbolu, a jednak no, jak dla mnie był zwykłą potyczką zespołów, które no, mogą się nie liczyć w ogóle w tym Euro.
Mario Gomez zdobywa bramkę. Znaczy, ja przed turniejem uważałem, że Portugalczycy z grupy nie wyjdą, no i podtrzymuję to, no bo nie błysnęli. No Cristiano w drugiej połowie nie istniał, no a w reprezentacji Niemiec no, strzelec bramki Gomez siłą rzeczy. Klose, mimo swojego wieku, naprawdę imponował mi po tym, jak wszedł na boisko.
Ale dla mnie piłkarzem meczu jest Mats Hummels. Czyścił totalnie, nie pozwalał w ogóle Portugalczykom zbyt wiele sobie pograć.
Świetnie grał. Ale kto wie, jakby się rozwinął mecz, gdyby w 45 minucie Pepe no nie strzelał na siłę, tylko przymierzył dokładniej. No i strzeliłby tą bramkę, bo piłka odbiła się od linii.
No i było blisko, tam było blisko. No ale cóż, Niemcy idą na mistrza. No i jak to Joachim Löw powiedział, no jak wyjdziemy z grupy, będziemy mieć łatwiejszych rywali później.
No i póki co są na najlepszej drodze.
Słyszałeś o tym, że można kupić kibiców?
A nie słyszałem.
Belgijscy fani, ich reprezentacja nie gra na Euro, więc na eBayu wystawili swoje usługi na sprzedaż. Kupił ich pewien Holender za 3000, a więc Belgowie będą kibicować Holandii. Jeżeli Holandia odpadnie, kibice ogłaszają 24-godzinną żałobę, po czym po raz kolejny aukcja na eBayu.
Zwłaszcza, że teraz Holandia ma naprawdę straszną sytuację, bo grają mecz o wszystko z Niemcami.
O, kiepsko, kiepsko to widzę. Dobrze, a więc to tyle. Grupa B.
Przechodzimy do grupy C, która interesuje nas równie mocno co grupa A, gdyż mecze rozgrywane są w Poznaniu.
Mhm, dokładnie, a w tej grupie przypomnijmy Hiszpanie, Włosi, Irlandczycy, Chorwaci. Pierwszy mecz, jaki został rozegrany w tej grupie, to szlagierowy, znaczy szlagierowo zapowiadający się Hiszpania, Włochy.
No ale czy był szlagierowy? Nie do końca.
No, ostatni mistrzowie świata i przedostatni mistrzowie świata, jakby nie patrzeć, nie? No, na emocje nie można było narzekać.
Cóż, no, mecz zakończył się 1-1, od tego zacznijmy. Po bramkach Di Natale oraz Fabregasa, gdzie czas między zdobyciem tych bramek wynosił 3 minuty, więc szybka odpowiedź Hiszpanów. Jednakże no, w moim odczuciu no nie zachwycił ten mecz. Naprawdę Hiszpania grała tak naprawdę bez napastnika. Dopiero gdy wszedł Torres, widać było, że coś się dzieje w tym przodzie.
Oj, bez formy Torres, wielka szkoda, miał te trzy okazje i wszystkie powinien wykorzystać, a już jak Gianluigi Buffon zabrał mu piłkę nogami.
A wytłumacz mi, co zrobił Balotelli?
To jest też dla mnie ciekawe, bo to jest zawodnik nieobliczalny. On może błysnąć lub może totalnie schrzanić całe spotkanie.
Przypomnijmy, dostał piłkę, a czyli sam w zasadzie wypracował sytuację, gdzie znalazł się praktycznie sam na sam z Ikerem Casillasem, jednak dał się ubiec Ramosowi i ten odebrał mu piłkę.
I po tej sytuacji Balotelli zszedł, zresztą Balotelli cały mecz pracował na drugą żółtą kartkę. No, zachowanie chamskie i nie miał swojego dnia. No i piłkarzem meczu według mnie jest i Iker, i Gianluigi, bo tak naprawdę oni ratowali swoje zespoły. Iker w pierwszej połowie, Buffon w drugiej, nie? Umówmy się. 1-1 to jest sprawiedliwy wynik, no i powiedzmy sobie szczerze, nie ustawił do końca tych zespołów, bo oni teraz muszą wygrać i z Chorwacją, i z Irlandią.
Ważna kwestia, że duże, duże pretensje mieli Hiszpanie, czyli mistrzowie Europy i świata, do murawy na stadionie w Gdańsku, gdzie Włosi nie zgodzili się przed meczem na zroszenie, na zmoczenie tej murawy, przez co piłka nie chodziła tak, jak oni są do tego przyzwyczajeni.
Złożyli oficjalny protest do UEFA, Hiszpanie, na murawę.
Cóż, nie wydaje ci się, że to jest takie szukanie dziury w całym?
Znaczy, no, umówmy się, Hiszpanie grali dobry futbol. Ta piłka szła między nimi jak po sznurku, no i zabrakło tego błysku.
Złej baleriny rąbek u spódnicy przeszkadza. Czyli nie uznaję, że Hiszpanie są akurat złą baleriną, nie?
Dokładnie.
<laughs> No ale
No ale zostawmy sprawę Hiszpanów i Włochów.
ja jeszcze chcę wrócić do kibica włoskiego, który spędził 6 godzin czekając na reprezentację Włoch pod hotelem, żeby tylko zobaczyć swoich idoli. I wchodzą do autobusu, oni macha, kiwa i idzie Demetrio Albertini, legenda Milanu, obecnie tam członek kadry. I ten kibic pyta się go: ej Demetrio, masz może wolne bilety na mecz Włochy-Hiszpania? Demetrio kiwnął głową i po chwili kibic dostał 2 bilety. Wystarczyło poprosić. Tak więc, moi drodzy, ustawcie się w opalenicy, poproście Cristiano Ronaldo <laughs> bądź Paulo Bento, może dostaniecie bilety na mecz Portugalii.
Zajmiemy się meczem, który według mnie przyniósł najwięcej emocji, nie tylko tych piłkarskich, ale kibicowskich, bo atmosfera na stadionie w Poznaniu była no taka, jak się przyzwyczailiśmy na bułgarskiej, czyli świetny doping, świetna zabawa i naprawdę mecz również zachwycił, bo Chorwacja po dość wyrównanym meczu, no trzeba przyznać, wprawdzie byli lepsi, wygrała z Irlandią 3-1.
Dwie bramki Mandżukicza, gol Jelawicza, a dla Irlandii St. Ledger.
No szczerze mówiąc, no będąc tutaj w Poznaniu, jest naprawdę szkoda tych Irlandczyków, bo są świetni, naprawdę, no takich kibiców tylko chcielibyśmy widzieć u nas na ulicach.
No bo podobnie do Polaków, też dużo śpiewają, też dużo imprezują i grają podobnie.
Jedzą, jedzą i piją <laughs> podobnie.
<laughs> Piją. A ich ulubiona przyśpiewka na Euro? Polsko, biało-czerwoni.
No i ważne do odnotowania jest to, że dosyć często widać na ulicach tak zwane Let's all do the Poznań, czyli to, co zrobili kibice Lecha na stadionie w City, w Manchesterze.
Tak, dokładnie, ale umówmy się, te bramki, które traciła Irlandia, to był albo pech, albo fatalne błędy. No.
No brakło szczęścia, brakło szczęścia.
Pierwszy gol to zawinił bramkarz Shay Given, swoją drogą wiekowy i nawet nie wiedziałem, że tak spasł się. Nie wiem, tylko ja takie wrażenie odniosłem, że on jest po prostu gruby. No, a druga bramka, no to tam obrońcy trochę się zamotali.
No ale... No asystę piękną dał.
<laughs> Dokładnie. No a trzecia, no to już pech Givena, nie? No trudno, Irlandczykom nie odmówię serca do gry.
No Given po raz kolejny wyjeżdża z Poznania z bagażem 3 bramek.
Może to lubi.
Może.
Zostawiam więc grupę C i przechodzimy do ostatniej grupy, która, ojej, dostarczyła wczoraj niemałych emocji.
Zaczęliśmy od szlagieru, gdzie walki Brytyjczyków i Francuzów na przełomie historii no były od zawsze. Jaki wynik? Oczywiście remis, 1-1.
1-1. To cieszy, że nawet jak jest słaby mecz, bo według mnie to był najsłabszy mecz do tej pory, jaki oglądałem, padają gole, nie? Joe Lescott i Samir Nasri. O, ta bramka Nasriego to niczego sobie, powiem szczerze.
No w moim przekonaniu trochę zawinił Hart, no bo na krótki słupek to zawsze jest wina bramkarza.
Mhm. Tam też taka smutna historia była. Jermaine Defoe wszedł na boisko, a z tego co wiem, zmarł mu niedawno ojciec. I on opuścił kadrę i wrócił teraz, także niezwykle silny Psychicznie, no pewnie chciał bardzo tego gola strzelić.
Ale przyznam szczerze, że lepsze wrażenie zostawili dla mnie Francuzi. No, Anglicy grali tylko defensywnie, tak jakby chcieli przenieść grę Chelsea Londyn z Ligi Mistrzów na Mistrzostwa Europy, ale no nie zawsze się da.
No umówmy się, że Roy Hodgson może nie ma pomysłu po prostu na kadrę, no chłopak, no dobra, wiekowy selekcjoner miał mało czasu.
No i drugi mecz, taki najważniejszy dla współgospodarzy, czyli Ukraina-Szwecja.
To tylko pokazuje, gdzie są Polacy, a gdzie Ukraińcy, ale dużo bramek pada głową, a Lewandowski strzelił bramkę głową, więc w tym aspekcie <laughs> nie odbiegamy za wiele.
No i jedno nazwisko wczorajszego meczu. Andrii Czenko.
Szef.
Po prostu człowiek ma 36 lat, całą karierę już praktycznie za sobą.
Dokładnie.
Ten turniej ma być dla niego pożegnaniem, ale jakim pożegnaniem?
Schorowany, nie grał zbyt wiele w Dynamo Kijów, kontuzję pleców, mocno poturbowany wczoraj. No umówmy się, kiedy Zlatan Ibrahimowicz strzelił gola w drugiej połowie dla Szwecji, Szwecja prowadziła 1-0, no to wydawało się, że już jest po spotkaniu.
No ale tak naprawdę przestała wtedy istnieć.
Tak jest. Andriej Szewczenko w polu karnym znalazł się raz główką.
I znalazł się drugi raz główką.
I ta druga bramka to jest mój gol numer 1 fazy grupowej. Idealnie zmieścił przy krótkim słupku między słupkiem a, no umówmy się, moim faworytem, moim ulubieńcem Zlatanem Ibrahimowiczem.
No właśnie, ironia, ironia.
Typowałem Szwecję na czarnego konia turnieju, a tu taka wtopa. Trudno, nie jestem dobrym typerem. Ale dalej utrzymuję, że Portugalia nie wyjdzie z grupy.
No zobaczymy.
Bartek, ty co sądzisz?
Ja myślę, że ja szczerze mówiąc tak spuentuję całą tą pierwszą kolejkę i bardzo cieszę się, że nie wygrywają faworyci. No nie we wszystkich przypadkach, ale jednak te zespoły, które nie były typowane na takie zespoły, które mogą coś zdziałać w tym Euro, jednak pokazują, że mają charakter i umiejętności, aby coś zrobić.
Tak, turniej niespodzianek, miejmy nadzieję, że taki będzie także i dzisiaj w Warszawie.
No właśnie, proszę Państwa, bo dzisiaj o 20:45 Polska zagra, kto wie, czy nie najważniejszy mecz dla układu sił w tabeli grupy A. Po wygranej 4-1 z Czechami, wydaje mi się, że jesteśmy w lepszej z psychologicznego punktu widzenia sytuacji, no bo nie jesteśmy faworytami, a my zawsze, nie będąc faworytami, gramy jakoś, nie wiem, lepiej.
My zawsze gramy mecz otwarcia, mecz o wszystko, mecz o honor. Mecz otwarcia wyjątkowo nie przegraliśmy. To jest znowu mecz o wszystko. Fakt faktem, że nawet porażka
No nie skreśla nas.
nie skreśla nas, a nawet wygrana też nas jakoś nie wywinduje dużo bardziej, nie? Wszystko zależy też od tego pierwszego meczu dzisiejszego, a więc Grecja, Czechy. No umówmy się, wynik, który by nas satysfakcjonował, remis. Albo wygrana Czechów.
Dokładnie. A jeszcze w gwoli przypomnienia, Smuda zrobił no jedną wymuszoną zmianę ze względu na absencję Szczęsnego oraz jedną zmianę, którą no, sam zadziałał. I przeczytam teraz skład, który prawdopodobnie dzisiaj wystąpi. Będzie to Tytoń, Piszczek, Wasilewski, Perki, Benisz, Polański, Murawski, Dudka, Błaszczykowski, Obraniak oraz na szpicy Lewandowski.
Ależ defensywnie.
Tak, będziemy grali ustawieniem 4-3-2-1, czyli trzech defensywnych pomocników, ale wydaje mi się, że Murawski trochę bardziej będzie do przodu wychodził. No jednak Dudka z Polańskim zostaną bardziej z tyłu.
Mam nadzieję tylko, że Benisz nie będzie odstawał tak jak odstawał w meczu z Grecją. To było widać, to się czuło i właśnie tą flanką Grecy nas zniszczyli. <laughs>
No i prawda jest taka, że w końcu będzie dach otwarty.
Hurra, nie będzie można zwalić na dach.
No właśnie, ciekawe, co teraz znajdą Polacy za swoje uzasadnienie. No.
Miejmy nadzieję, że nie trzeba będzie szukać żadnych wymówek, że mecz z Rosją przejdzie do historii jako wielki dreszczowiec. Ja nie jestem aż takim optymistą, stawiam na remis.
A ja wychodzę po raz kolejny z założenia, że Smuda czyni cuda i on uwielbia takie mecze z podtekstem, więc stawiam na wygraną Polaków jedną bramką.
Dobra, oby tak się stało. Z kolei w grupie B Dania, Portugalia. No, może być ciekawie, Duńczycy sprawili sensację. Portugalia będzie chciała się zrewanżować, ale to drugi mecz. O.
Zwłaszcza, że mają nóż na gardle, jakby nie patrzeć, no bo Portugalia, przegrywając z Duńczykami, czy nawet remisując, żegna się z turniejem.
Dokładnie, ale właśnie drugi mecz to będzie spotkanie, bo tak jak mówiłeś, Holendrzy grają o wszystko z Niemcami. Trzecia drużyna świata i druga drużyna świata. U Holendrów ma zabraknąć w dalszych rozgrywkach. Jeżeli Duńczycy wejdą ich kosztem. Nie mam nic przeciwko w sumie.
Kto wie, może powtórzy się 92 rok, gdzie Dania zdobyła Mistrzostwo Europy.
Brian Laudrup powiedział, że to jeszcze nie jest duński dynamit, ale powoli, powoli odpalają, nie? Tak więc emocje gwarantowane to już jutro, a pojutrze znowu wracamy do Poznania.
A, tak jest i zagra ze sobą Włosi oraz Chorwaci.
Oj, to będzie dobry mecz, to...
No ja liczę, trzymam kciuki naprawdę za Chorwatów, niech oni pokażą w tym turnieju, że naprawdę są mocną reprezentacją. No a Włosi, no nie zachwycili i mam nadzieję, że nie zachwycą, no bo grają co jak co nudny futbol.
Oj, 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 tu bym się nie zgodził. Włosi grali bardzo dojrzale i po prostu to jest taktycznie idealny zespół. Myślę, że w tym spotkaniu Chorwaci namieszają, Włosi się przestraszą i również padnie remis, także do ostatniej kolejki nie będzie tutaj za bardzo wiadomo, kto awansuje, no a w drugim spotkanie w Gdańsku to raczej będzie mecz bez historii, bo waleczni Irlandczycy raczej z Hiszpanami nie widzę ich specjalnie.
No Gdańsk już się przygotowuje na nalot zielonej rewolucji, że tak to nazwę, Irlandczyków, ale mówią, że się nie boją, że są przygotowani.
You never beat the Irish. <laughs>
Zobaczymy, na pewno ciekawe mecze.
A propos Irlandii, to jest kolejny rekord. Giovanni Trapattoni jest najstarszym trenerem, który prowadzi reprezentację na Euro. Brawo, Trap! Oby nie skończyło się na trzech meczach, nie? <laughs> Chociaż znowu po tym pierwszym spotkaniu może być ciężko.
No i teraz mecze w grupie D, które przed nami.
Ukraina zagra z Francją i tu poznamy prawdziwą siłę podopiecznych Olega Błochina. Szewczenko znowu błyśnie?
No, kto wie, czy to nie będzie mecz o pierwsze miejsce, bo jednak Szwecja i Anglia nie zachwycają, a grają mecz ze sobą, czyli też tak naprawdę mecz o wszystko.
Czyli przegrany meczu Anglia-Szwecja pakuje się i jedzie do domu. Duże prawdopodobieństwo.
Dokładnie.
Czyżby Zlatan znowu nie błysnął na turnieju?
No, bramkę strzelił. Już to jest jego trzecia w kolejnym turnieju. Więc no,
No ale nie można się do niego czepić w tym meczu. Jakoś dawał radę, ale nie miał wsparcia w partnerach. Troszeczkę zawiódł mnie Sebastian Larsson, więcej się po nim spodziewałem.
Teraz taka bardzo, bardzo pozytywna informacja. Otóż tylko w pierwszej kolejce fazy grupowej mecze obejrzało aż 356 tysięcy widzów. To oznacza, że liczba kibiców na stadionach jest najwyższa od chwili, gdy mistrzostwa odbywają się z udziałem 16 drużyn.
Kolejny rekord.
Mamy się czym pochwalić, naprawdę. No, widać, przyciągamy kibiców. Zresztą w Polsce ja się nie martwiłem o frekwencję, bo naprawdę Polacy kochają futbol. No i boję się jedynie, że jeżeli odpadnie Polska, czy też Ukraina, chociaż Ukraina jest trochę dalej od tego, no to wydaje mi się, że tych kibiców będzie mniej jednak na trybunach.
No, na meczu Anglia-Francja na stadionie Szachtara, według mnie najpiękniejszym na Euro, no tuż po gdańskim <laughs> stadionie, były wolne miejsca przecież.
Tak, nie było.
Dosyć sporo wolnych miejsc.
49 tysięcy było na 55 bodajże, który ma ten stadion.
No a propos kibiców, no to oni trochę rozrabiają jednak, no umówmy się, Irlandczycy, Chorwaci, no na starym rynku tu u nas w Poznaniu, z taką mieli małą spinę, że tak powiem. Doszło do bójki między nimi. Co ciekawe, zatrzymano jednego Irlandczyka, jednego Chorwata, 10 Polaków. No trzeba pomóc, no nie, jednak umówmy się.
No Polacy bronią swego, tak?
No <laughs> dokładnie. Rosjanie we Wrocławiu biją stewarda, już też jest wszczęte postępowanie, wizerunki są udostępnione. No, to rosyjskich kibiców chyba trzeba się bardziej bać niż polskich.
No martwi mnie też ta kwestia rasizmu w Krakowie, no bo niestety przed turniejem jeszcze, gdzie treningi miała Holandia, dochodziły głosy, że jednak krakowscy kibice, no niezbyt przychylnie przyjęli czarnoskórych zawodników.
No a to tak samo rosyjscy kibice obrażali Gabriel Selassie z Czech, nie? No, dziwię się, że ta kwestia rasizmu jest tak rozdmuchana, bo to nie jest coś, że tak powiem, nowego. Na innych turniejach również się to zdarzało. I na przykład słowa Patryka Vieiry, który będąc w Warszawie powiedział, że tutaj jest bardzo mało czarnoskórych ludzi, tu trzeba edukować ludzi odnośnie tolerancji. No ale jeżeli skoro jest mało, no to każdy taki czarnoskóry człowiek to jest takim atrakcją? Nie wiem, jak to by ująć. No Vieira w każdym razie powiedział, że mu się strasznie niekomfortowo się z tym czuł. I Telebim w Poznaniu nie działał.
O Jezu, straszna, straszna rzecz. No, byłem na tym meczu, wprawdzie ścisk mi tak nie przeszkadzał, jak właśnie ten jeden malutki, czarny piksel.
A gdy była akcja pod bramką Greków i nagle pół Telebimu zgasło, no cóż, UEFA naprawiła i dzięki wielkie, że teraz, nie, <laughs> lepiej późno niż wcale. No, miejmy nadzieję, że to się już więcej nie powtórzy. No to co? To tyle w tym odcinku.
Dziękujemy bardzo za uwagę. No i wszyscy trzymajmy dzisiaj kciuki. No, to będzie prawdziwa wojna polsko-ruska.
Bitwa Warszawska, tak jest. Za tydzień usłyszymy się dopiero w środę, gdzie podsumujemy całą fazę grupową.
Także miejmy nadzieję, że będziemy w dobrych humorach i będziemy oczekiwali na przeciwnika w ćwierćfinale.
Tak jest. A więc Polska-Niemcy w ćwierćfinale?
Chciałbym.
Dalej to utrzymuję, że tak będzie. A Portugalia nie wyjdzie z grupy. Będę się tego trzymał.
Mówili dla Państwa oraz Bartłomiej Tokarski.
Damian Szuba? Do usłyszenia.